Cześć! Tu Maksym i kanał Maksymalnie, święta wielkanocne z zapasem, a co się z nimi kojarzy? No właśnie, zajączki, kurczaczki i jajka. Brawo! Przez najbliższy tydzień będę zjadał same jajka w najróżniejszej postaci i będę dodawał do nich tylko i wyłącznie przyprawy. Czy mi się uda? Nie wiem. Zostańcie, jeśli jesteście ciekawi. Do zobaczenia. Jutro zaczynam wyzwanie, więc pozwolę sobie na małego burgera na dzień przed. Jadę teraz kupić jajka. Mam ze sobą 110 jajek. 110 jajek. 15 jajek na dzień, 5 zostanie. Cześć kochani, jest dzień pierwszy, ja dopiero wstałem. Szybki prysznic. Ładuję 5 jajek na patelnię, robię jajecznicę i jadę zrobić badania. Krew pobrana, wyniki będą wieczorem, a teraz idę do furki zjeść moją jajeczniczkę, bo trochę zgłodniałem już. 5 jajeczek. Już wiem, że to będzie bardzo ciężkie zadanie, bo takie same jajka rosną mi w buzi. Maksymalne koszulki są w przygotowaniu, ja teraz jadę do domu, bo muszę zrobić sobie jedzenie, czyli jajka. To co, może teraz jak Rocky? Nie no, świruję, <laughs> omleta robię. Tak się prezentuje omlet z 5 jajek, trochę urósł, ładnie ubite, no ale bez dodatków. Ja jadę do dietetyka, muszę dowiedzieć się, co grozi mi.
Na pewno cholesterol się może zmienić, nie? To jest najważniejsza rzecz, no bo jajka tego cholesterolu mają dosyć dużo. Więcej rzeczy się raczej nie powinno zmienić.
Tu mamy tłuszcz, mamy białko, tak?
Mhm.
Czyli węglowodanów trochę brakuje.
Mhm.
Czy mogę spodziewać się spadku jakichś witamin, niedoborów i tak dalej?
Mhm. No jajko jest jedną z takich rzeczy, że jeśli musielibyśmy wybrać jedną rzecz, którą byśmy jedli do końca życia i nie mielibyśmy żadnego innego wyboru, no to jajko jest jedną z takich rzeczy lepszych do wybrania, dlatego że naprawdę tych składników odżywczych po trochu, ale w zasadzie ono ma wszystko, tak? Większość witamin, większość składników mineralnych, natomiast ma białko, ma tłuszcz, natomiast nie ma żadnych węglowodanów, nie ma żadnego błonnika, więc też nie możesz spodziewać jakichś problemów z perystaltyką, no bo błonnika tam nie ma nawet grama. Jest. Jednak ta wydolność jest gorsza, że gorzej ci się myśli, że gorzej ci się sypia.
Także dziękujemy Damianowi Gimperowi, Parolowi.
Dzięki.
<laughs> Jest 16:40, ja jako jedna część z mojej pracy jadę właśnie na konsultację z nową osobą, która chce potrenować, więc pamiętajcie, że jeśli jesteście z okolic Warszawy lub z Warszawy i macie ochotę potrenować pod moim okiem, to zapraszam was do współpracy. Natomiast jeśli jesteście spoza Warszawy, to również zapraszam do współpracy, natomiast online.
Państwa znów z miasta po na żywo, ej. Fajnie, że jest zysk, tylko się nie
Czuję się mega głodny, dodatkowo czuję, że potrzebuję węglowodanów. Nareszcie w domu, a kiszki mi marsza grają, więc muszę zrobić sobie moje jajka. Jedzenie samych jajek to będzie dla mnie katorga, już teraz wiem, bo jajka sadzone też mi nie podchodzą. A to dopiero pierwszy dzień. Dzień drugi.
Czas zrobić śniadanko, 5 jajek, będzie omlet. Zobaczcie, jaki omlet mi wyszedł. Jak człowiek dużo robi, to wcale nie myśli o tym, że musi jeść te jajka i w sumie jest okej, póki coś robię. Jak siedzę i zamulam dupę, to wtedy mam potrzebę zjedzenia czegoś innego. Napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście koszulkę maksymalnie dla siebie. Jeśli tak, to jaki rozmiar? Właśnie zadzwonił do mnie Bilon, więc przed zakupami jadę jeszcze do niego do restauracji, którą być może znacie ze wspólnego odcinka z Epic Cheat Mealem. Tu Bilon ma takie dobre jedzenie, a ja nie mogę nic zjeść. Jajek pewnie samych nie ma. Mówię, pomachaj, Bilon. <laughs> Wracam do domu, bo jestem głodny, jajka czekają. Muszę znaleźć jakiś sposób na obieranie jajek. I jadę zrobić trening. Trening zrobiony, ale nie miałem nawet siły się przebrać. Już dzisiaj nic nie jem, więc idę do domu. Jest za 10 siódma, jadę właśnie do pracy. Ostatni trening zrobiony, teraz idę jeść jajka.
Powodzenia.
Ale jestem głodny. Proszę bardzo, jaki urósł w sobie. I idę ścigać się rowerem z samochodem, więc zobaczymy, kto będzie na czele. Ścigamy się w korkach. To nie będzie zwykły wyścig. Ja będę na rowerze, natomiast Ola Fijał będzie w swoim samochodzie. Ola jest mistrzynią w driftingu, więc myślę, że na prostej trasie nie miałbym szans. To jest mój środek lokomocji. Mało pasujący do mojego wzrostu, ale i tak wygram.
Powodzenia.
Nie masz szans. Chwilka przerwy i zaraz ruszamy. Zgłodniałem po tym wyzwaniu, a później idziemy na imprezkę. W ogóle wam nie mówiłem, ale jest końcówka dnia trzeciego, a ja już mam ochotę zjeść coś normalnego. Zjem ostrego burgerka na czas, wiadomo, maksymalnie. Pierwszy raz od 100 lat poszliśmy gdzieś na imprezę. Dzień czwarty, jadę do pracy. I już po pracy wracam do domu, bo czekają na mnie jajka. Jestem bardzo głodny, jest 11. Ale byłem głodny. Może tak zrobić wyzwanie na diecie mojej dziewczyny. Tak tu pachnie, że muszę zrobić sobie omleta, bo nie wytrzymam za chwilę. Zjadłem, ale już mam dosyć. No nie, no potrzebuję mięska. Idziemy na bojo. Idziemy do kina, trochę zaczął boleć mnie brzuch, ale mam nadzieję, że to tylko chwilowe. Podobno horror, podobno dobry horror. Film, na którym byliśmy, był z pająkami, horrorowy, taki średnio straszny. Było kilka scen, ale bardziej był dziwny niż straszny. I wróciliśmy i będziemy robić puszyste chmurki białka z jajka. Z puszystych białek jajek. Dobrze mówię? Dobrze mówię teraz.
Dzień piąty, niedziela, czas na śniadanie. Chyba zrobię jajka sadzone, bo najlepiej mi wchodzą. Dodam sobie papryki sproszkowane i będzie git. Skończyłem śniadanie i jadę właśnie nagrywać odcinek, tym razem nie do mnie. Jest taka piękna pogoda, że coraz bardziej myślę o tym, żeby kupić sobie motocykl, więc dajcie znać w komentarzu, czym wy jeździcie i jaki motocykl moglibyście mi polecić. Dodam, że lubię szybko jeździć. Nagrywamy odcinek do Karola.
Maksym już żałuje, a to dopiero początek.
Robię omlet standardowo, klasycznie 5 jaj. <laughs> Kino w domu też jest spoko. Dzień przedostatni. Oh, jestem śpiący, <laughs> ale jadę pracować. Najchętniej to bym zjadł jajka i poszedł spać jeszcze na trochę. Chodzę głodny, ale nie tak bardzo głodny. Nie no, trochę jestem głodny. Przyjechałem do firmy, idę oddać materiały. Marta niech się tym zajmie, będzie wiedziała, co z tym zrobić. Koszulki i bluzy zamówione, więc na moim Instagramie Maksym Ziółkowski znajdziecie konkurs, w którym do wygrania będą takie właśnie oto ciuszki dla was. A tak na serio to mam dosyć już tych jajek i bardzo chętnie zjadłbym coś normalnego. Ach, chuj w to.
Wczoraj po przyjeździe do domu już nic nie jadłem, więc nic nie nagrałem, a dzisiaj jest dzień ostatni.
Dzisiaj ostatni dzień mojego wyzwania. Na jutro umówiłem się już na badania porównawcze, więc zobaczymy, czy ten cholesterol się zmienił. Właśnie stworzyłem opis do tego, co będziemy robić jutro. A jutro po wyzwaniu na jajkach będę podejmował się zjedzenia najostrzejszego burgera w Polsce, który ma 5 milionów w skali Scoville'a, więc miejmy nadzieję, że będzie git. Dzisiaj mam trochę wolniejszy dzień od rana, więc korzystając z okazji odwiedzę moją pierwszą siłownię, na której przeszedłem swoją metamorfozę i schudłem 32 kg. I na mojej pierwszej siłowni zobaczcie, kogo spotkałem. <laughs> Gimpera. <laughs> Będą cię zawsze kojarzyć z Gimperem. Nie no, pamiętajcie, Damian Parol, wchodzimy na profil koniecznie. Jak wiecie, zbieram płyty z polskim rapem i spotkałem się dzisiaj z Quebo. Quebo ma się dobrze, kazał wam przekazać. Dodatkowo mamy dla was konkurs na płytę, która była podpisywana na waszych oczach. Musicie w komentarzu napisać, dlaczego lubicie Quę i razem z Kubą wybierzemy zwycięzcę, więc wysilcie się, dajcie z siebie wszystko. Wróciłem do domu po pracy głodny i te jajka i tą całą dietę i wolę nic nie zjeść, bo już nie mam siły. Są okropne.
Dlaczego były tylko 4? Bo piąta miała być pisanka, ale też jej nie zjem, bo nie mogę już patrzeć na jajka. Jedzenie samych jajek było porównywalne albo jeszcze gorsze od jedzenia samych słodyczy. Mój cholesterol wzrósł o 80 mg, więc muszę dać sobie na chwilę spokój z takimi wyzwaniami, żeby wszystko wróciło do normy. Przez te 7 dni moja waga spadła prawie o 5 kg, a samopoczucie spadło o minus 50%. Teraz jak usiądę przy stole z rodzicami i rodziną, myślę, że jajko będzie ostatnim elementem, jaki będę chciał zjeść. Więc jeśli lubisz wyzwania 7 dni na, koniecznie zostaw komentarz z propozycją na swoje wyzwanie. Dodatkowo pamiętaj o tym, by łapki zostawiać do góry, zostawiać dzwoneczki, subskrypcje. No i zapraszam Cię na mojego Instagrama, oczywiście Maksym Ziółkowski, więc widzimy się w następnym wyzwaniu, a ja lecę na święta. Do zobaczenia.